Ubieraniem, a szczególnie Czyli oni, oni kończą w ten sposób, że no to są... Przyniosłem trochę indyjskiego jedzenia na początek, ale mamy jakąś miseczkę albo talerzyk. Ci, którzy mnie słuchają po jakimś czasie, mają kłopoty z pęcherzem. Także jeżeli ktoś jeszcze nie był siusiu, to dobra ubikacja na dole, sprawdziłem. Czyściuteńka, nowoczesna biblioteka. Także e, radzę, bo jak ja się rozgadam, to potem nie wypuszczę. <laughs> I będziemy pod siebie robić. Jest jedyna w świecie świątynia szczurów, gdzie szczury biegają tabunami, tysiącami. O. Siedzą i jedzą sobie z miski. Nie mieliśmy kompletnie. Proszę Państwa, gdyby ta sala była w Brukseli albo w Paryżu, gdybyśmy w tej chwili byli tutaj w Brukseli, to gwarantuję, że połowa z nas byłaby kolorowa. I powiem Państwu coś lepszego. Nie obejrzymy się. Za dwadzieścia lat spotkamy się na tej sali i połowa będzie kolorowa. Czuję się spełniony. Jestem na początku drogi. To nie są kalesony, w tym się chodzi na zewnątrz, autentycznie. Ja odbierając telekamery założyłem to, tylko jedwabne miałem. To i to czerwone, to czarne i jeszcze zarzuciłem na siebie taki szal i wszyscy mówią, cholera, co to jest. A ja byłem ubrany elegancko, jak w Indiach kazali, tak się ubrałem. Nie, ja zawsze wszystkim mówię, że ja nie uważam się za podróżnika, bo podróżnik to jest każdy w tej chwili z nas jest podróżnikiem, wystarczy wsiąść do środka lokomocji i przejechać z miejsca na miejsce. Ja jestem dziennikarzem, który opisuje świat na swój sposób. Zrobimy pewien fajny manewr. Dwa ruchy i łeb suchy, jak mówił mój lekarz, jeden taki znajomy. Nie wiem, o co mu chodziło. <laughs> Proszę. Jest! Gotowe. Co to jest za ząbek? A co za butonierka? To jest to, kochani. Nasza zachodnia marynarka. Elegancka. E, e, wszyscy dżentelmeni z zachodu chodzą w marynarkach. Ona pochodzi z Azji. Opisuje świat, ale tak naprawdę to, to nie jest takie opisywanie świata, że zobaczcie, to jest pustynia, a to jest Drzewo, a to jest zwierzę, a tu jest tubylec i tak dalej, i tak dalej. Ja staram się opisywać świat, a właściwie poznawać świat i zgłębiać świat i opisywać go w ten sposób, żebyśmy my wszyscy mieli możliwość zrozumienia tego świata, który jest coraz bliżej nas. A my, nam nie było dane, nam Polakom nie było dane mieć takiego dostępu do świata przez wiele lat, przez wiele stuleci wręcz, przez dwieście lat, takiego dostępu do świata, jaki mieli nasi różni sąsiedzi. W związku z tym myślę, że my musimy nadgonić te braki w wiedzy o świecie, a to dlatego, że ten świat do nas puka i my musimy z tym światem nauczyć się żyć i współżyć i być w dobrej relacji z tym światem, z całym światem, ze światem egzotycznym, z innymi kulturami, z innymi cywilizacjami, ale musimy ten świat obejmować naszym intelektem, a żeby go umieć objąć naszym intelektem i żeby zapanować emo- nad emocjami, które też się wiążą z tym, że ten świat się do nas zbliża, musimy ten świat poznać. I myślę, że moim zadaniem jest między innymi poznawanie tego świata i przekazywanie wiedzy dalej na ten temat. Jak jest upał, to każdy chłopak wie, jak chciał być fajny i tutaj brylantyna, tutaj dżinsy obcisłe, poszedł na randkę i, i ledwo wracał. I potem co? No nie? Ja jestem w bardzo dobrym humorze, gdy świeci, świeci słońce. W związku z tym też myślę, że uciekam często w świat i uciekam często od naszej ponurej pogody. Ja najbardziej nie lubię listopada, grudnia, stycznia, <laughs> lutego i marca. <laughs> Ale u nas. Jak przyjechałem do Indii po raz pierwszy, e, znaczy, no może po raz drugi już, jak już się bardzo zacząłem przyjaźnić z tą moją hinduską, to zobaczyłem, że ona se coś przykleja na to czoło. Niekoniecznie to była kropka, bo nawet miała coś na kształt klucza wiolinowego raz. Takie różne tam fanaberie se przyklejała. I, i mówię, ty słuchaj, czy ty masz męża? Ona mówi, dlaczego? Ja mówię, bo, bo masz kropkę na czole. Ona mi, co ty bredzisz? <laughs> Ja mówię, no nie, nie bredzę, tylko tak u nas się uważa, że jak kobieta ma kropkę na czole, to ma męża, a może to musi mieć czerwoną. Ona mówi, słuchaj, ja mogę nawet sobie diamencik przyczepić do czoła, zaraz zobaczysz. Następnego dnia chodziła z diamencikiem takim przyczepionym. Ona mówi, to nie ma znaczenia. Kropka na czole, którą ja sobie tu przyklejam, jest po to, żeby było ładniej. Ja mówię, i co? I nic więcej? Żadnej filozofii za tym nie ma, nic kompletnie. No za tą kropką nie ma żadnej filozofii.
Ja mówię, a za jaką jest? A, no to już jest dłuższa historia. Kolejna książka to jest ta, którą kończę w tej chwili i ona pojawi się na wiosnę w, w świecie książki, w Weltbildzie. To jest Mój Madagaskar. Będzie duża pozycja, mocna, duża, mnóstwo zdjęć. To jest kawał ciężkiej roboty mojej i kawał takiego, takiej walki wewnętrznej, żeby tę książkę napisać zarówno przystępnie, jak i chciałem napisać ją mądrze. Ciężko się zabrać za napisanie książki, żeby było mądrze, ale tam Madagaskar trzeba tak potraktować. I to będzie, to będzie książka, która mnie kosztowała dużo wyrzeczeń takich wewnętrznych, bo ja musiałem, jestem trochę targany różnymi sprzecznościami, czy opisywać niektóre rzeczy, czy nie, ale myślę, że trzeba. Napisałem jeszcze takie moje lekkie wspomnienia kulinarne indyjskie i tam jest kilkadziesiąt przepisów, jak robić różne potrawy indyjskie. To nawet nie po to, żebyśmy my robili te potrawy, tylko po to, żebyśmy mieli świadomość tego, jak idziemy do indyjskiej restauracji, co jemy. Poza tym już mam na tapecie zamówienia na kolejne książki o Saharze i o Tunezji. O Tunezji i o Saharze tunezyjskiej jedna. Pracuję też nad sensacyjnym kryminałem polsko-szwedzkim, ale to jest pieśń przyszłości, to w przyszłym roku. Na razie najważniejszą pozycją tak, to jest Madagaskar.